Witam wszystkich nad jeziorem Miłoszewo. Druga doba mojej zasiadki, pierwsza doba. No niestety nie przyniosła żadnych wyników, nie udało mi się żadnej ryby złapać, ale ogólnie jest cienko na całym zbiorniku. Przeszedłem się tutaj z chłopakami porozmawiać trochę. To nie idzie, nigdzie ryby tam gdzieś jakaś dwunasteczka padła, coś tam się z tamtej strony stało, ale tak poza tym to jest naprawdę o, słabo, słabo. No ale co tu się spodziewa, to jadąc na tą wodę w maju, to wiedziałem, że tak będzie, to jest za duża presja teraz, żeby z wiosny coś naprawdę przypadek złapać, tak? Dlatego te ryby w tygodniu padają, w weekendy mało co. No ale zawsze ktoś coś złapie. Zobaczcie, pokażę wam po części ten zbiornik teraz, jak pięknie jest. Ale to, co widać u góry, to się zapowiada, nieźle będzie nocka wyglądała. Tylko patrzcie, zobaczcie, kochani. Tylko patrzcie, jak to tutaj dojdzie. Już prawie, prawie, że jest. O. No i co? No tak to wygląda, nie? Wędeczki wywiezione. Tutaj dzisiaj położyłem na noc tu przy trzcinach. Liczę na to, że może z płytkiej wody, kurczę, coś się zainteresuje. No z głębokiej nic się nie dzieje w każdym razie, tak? Zobaczcie. No, tak wygląda jezioro Miłoszewo. O. Tak trzymam to kamerę specjalnie na tym, żeby zobaczyć spławy ryb. Przed chwilą były kilka spławów. Udało się zobaczyć. Ale jak widzę, na razie tutaj przy markerze nie ma. W sumie całkiem niedaleko, tak z 50-60 metrów od mojej linii brzegowej były spławy, czyli jest szansa, że te ryby może w końcu się pojawią w nocy u mnie. No zobaczymy. Można tu się naprawdę fajnie zakochać w tym zbiorniku. Przede wszystkim są duże, piękne, ładne ryby. Silne. Już miałem tutaj, o Jezu, niektóre takie ryby, że nawet no ciężko było je, że tak powiem, oderwać od tej ściny, nie weszłem w tą ścinę, wiesz, ja jeszcze ze skosa tak łapię, tak z partyzanta trochę. O, tam był spław, ale tego nie zobaczycie, tam o drugi raz rzędu to samo, za daleko. Czekam, aż tutaj się coś pojawi w końcu. Mam nadzieję, że ten deszcz, co idzie, to przejdzie bokiem. <clears throat> Dzisiaj w nocy też dało konkretnie czadu, no ale niestety majówka, tak? Jak to w maju. Jest pięknie. I tak cieszę się, że jest naprawdę ciepło. Może uda mi się coś jakiś spław wam pokazać. Dopiero niedawno chodziło pięknie, ładnie ryby. O, coraz bliżej. O, tam balanga niezła. Ciekawe, czy słychać ją. <laughs> Pięknie to wygląda.
O, tam są spławy, zobaczcie, ale ich nie będzie widać. Nie, ja je widzę, ale nie będzie ich tam widać. Tam są spławy. No, trochę ciemno tam się robi już. Godzina jest w sumie 20, jakby nie było. No i dlatego może tak to wygląda. O, no i tak jest fajnie. O, chłopaki łódeczką zestawy wywożą, proszę bardzo. O, łódeczka sobie płynie. Śmigać. Ja swoje przewiozłem z jakieś 40 minut temu. Chciałem, żeby teraz pod wieczór te ryby trochę tak się tutaj mogły... O, był spław tam. Zobaczcie, kochani, na wprost. Gdzieś na 100 metrach od brzegu, linii brzegowej. No tak około. Jak ta fala taka się zaczyna, to ona jest na kamerze widoczna daleko, ale ona wcale nie jest daleko. Tak do 100 metrów ona jest. O, proszę. Tam, gdzie oni właśnie wywożą tą łódeczką, tam jest mój marker. I oni mają z lewej strony markera, a ja po prostu tutaj od bliżej mam, tak? Chłopaki się głębszej wody trzymają. No dobra, pozdrawiam z jeziora Miłoszewo. Kolejna transmisja będzie jutro. Zobaczymy się rano. Może już w końcu z jakąś rybą coś uda mi się fajnego nagrać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się.